Jo, cześć, siemano, mano, lewo w górę, ja jestem FighterV13. A dziś zapraszam was na kolejny odcinek z... Wait a minute. Battlefield 2 Bad Company i Rasta Firebee. Nie raszujesz, nie zyskujesz. Zniszcz oba skupiska radarów. Nie uda się tak, herpederpe. Wow. Dobra, to sobie tak rozwaliłem for the rules dla zabawy, żeby sprawdzić, jaki to ma zasięg. Przyszczyliłem. Nie ma bata, że nie? Herpe derpe. Toż to jest maszyna do Mordoru. Ach, byle jaki kamyczek, nie może mi przeszkodzić na drodze, no nie oszukujmy się. Lol, czyżby mógł? Nie wierzę. Herpe derpe. No. El Fantastico. Przejedźmy Żyda. Hehe, nie ma. Panie, o, jakiś lag. <clears throat> Herpe derpe. Dobra, never fucking mind, troszkę życia, because gramy w Battlefield i tu cały czas się dzieje jakaś akcja. Chyba coś oszukiwać. O lol. Rastafire. O, lol. Naszczał. <laughs> Teraz mi mówisz o zbliżeniu? Dobrze, to jest ostatni kwadrant. Nie wiem, czy mnie widzicie w kamerce. A są takie magiczne funkcje, żeby nagrywać kamerkę podczas nagrywania. Takie bonusy tylko w T-Mobile'u. Tam jest ten typek. Lol, nie zabiłem go. Dobra, tam jest jeszcze. Ominęłem. Dostał? Chyba dostał, nie wierzę. Fuck shit. Chyba dostał. Ale no, setę nie wiem, to się mówi. Tak jeszcze dla pewności, jakby ktoś tam jeszcze był. Co teraz? Koniec misji? O. Dobra, ja sobie muszę trochę podgłośnić. Tak, by ty wy. E. No okej. Nie mówcie mi, że będę. Czekaj, R. F.
Przełącz kamerę. Och Jezu. Czekaj, F. Nie, E. Dobra. Mysz doprowadzę. LOL. Ja tego nie ogarniam, co się w ogóle dzieje. Dobra, F. Upsi, to nie tak. <laughs> Dobra. Rozkminiam. To widocznie trzeba jakoś inaczej system. <laughs> Boże, jak ja to zrypałem. C, przełącz kamerę. Dobra. R do góry, dobra. Hono tu. Dobra, to chyba trafi, bynajmniej powinno. Dobra, dawaj w tanka. Dobra, tu coś trafiło, możliwe. Teraz musi trafić, nie wierzę. Aha, kminie i tu. A, czy jeśli tu trzymam, to on tu leci, tak? Czy nine? Bo jeśli tak, no to spoko. Ale tam w sumie już nic nie ma. Strzelmy w ten czołg, może coś uda trafić. Okej. Chyba jeszcze dwa cele zostały. Dobra. Tu. Panie. Tu gdzie sztylum. <laughs> Jest, bitches. Dobrze. I ostatni tank. Tu gdzie jest mój środeczek. Wyżej, wyżej, wyżej. Dobra.
Mam talent, wiem, że mam talent, ale ja się przy tym musiałem umyć. Arrrr, i dalej tankiem. Wiem, że dobra robota. Jedźmy, nie pier... <clears throat> No. Jedźmy tankiem, <laughs> ha, ha, ha. Tank fajna fucha. No co mi może wjechać? Samochód? <laughs> Are you fucking kidding me? Dobra. O, taki szybki nie jestem. Tanki są wolne. Jaki mam cel misji? Dotrzeć tylko? Łara, lekki pojazd. Wyczuwam lagi, ale chyba go zepsułem. <laughs> Ale niechcąc, jego nie chciałem zepsuć. To on tak na mnie wyskoczył. Z byka. <laughs> If you know what I mean. Okay, never fucking mind. Reloading selected and what the hell? Okej, na raz. No jakby co, to dwa poprawka. Jedymy czołgiem. <laughs> Nie, elektryczności nie będziemy psuć. Elektryczność is good, jojo. What the? Jumpa czołgiem. No tego to jeszcze nie było, bez kitu. Jak tam czas? 8 minut. Sorry, trzymam jeszcze po weekendzie. <laughs> Dobra. <laughs> Gdzie ja mam? I reloaded, reloaded. Przeżyłem, przeżyłem. Tank by nie przeżył. Pff, herpe derpe. Szybko go trzeba ogarnąć. Holy shit. Storm.
Dobra, wioska jest tam, naprzód.
Co, my jedziemy tak wprost na wioskę? Tak for the lose? Napad na wioskę? LOL. Toż to jest... <laughs> LOL. 4 do odcięcia. <laughs> Nie lubię tego. Go. If you know what you're going down. Zapisywanie jest. Au, au, au. Bio.
Lol, ale mi biją. <laughs> Oczywiście. Dziękuję. Tyle, game over. <clears throat> Piję się łyka wody, bo nie to gardło. <clears throat> Okej. I am żyję. Fuck, fuck, fuck. Aha. Aha. This is a...
Uwaga! Dobry strzał, cel
Aha. No dobra, gdzie jest mój kolejny cel? Fuck off. Dobra, następny cel. Let's go. Nie jesteś jeździć czołgiem. Czołg jest tak trochę dziwnie jeździ, nie? Łohohoho. A, ziomuś, ale mnie tuko. Boże.
Niedźwiedź 1. Robimy
Wiem.
To dobrze, ale wciąż za mało. Wioska ma wyglądać jak powierzchnia.
Arr. Że mam być gładziutka, czy jak? <laughs> Dobra. Never mind, never mind. Tak tylko rozkminiał sobie po swojemu. Ahaha. Jumpa. <laughs> Co będzie do budynku? Taki jestem zły. Ha, ha, ha. Dobra, tu bym sobie... Nie mogę drzwi. LOL, jak oni mnie widzą? Herpes, może mam wejść do czołgu. Nie, lipa. Nicht the tank. Nie, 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 nie widzicie mnie. Dobra, biją. I to, a, bardzo. A ja w ogóle nie wiem skąd. I może się tam za piecykiem. Ha, ha, ha. Ale już jestem zły. Arrrr. Dobra.
Dobra, koniec. Możecie wrzucić na luz. Pora na piwko. Dobra robota, Brawo 2.
Na piwko?
Zawsze możecie z nami jeździć. Jesteśmy wam winni kratę browarów.
Lol.
Niedźwiedź 1.
Się jara.
Piwko postawicie nam później. Dobra, opuścić pojazd. Do wioski wejdziemy
Tak. I to, co tygryski, proszę, ja was lubię najbardziej. <coughs> Przepraszam. Czyli pieszo. Do miasta? Co ja mam pod dwójeczką? Och, pięknie. Sorry za wodę, ale musiałem zmniejszyć jakość graficzną. Because I am the fucking pussy. Nope. Ha! Because pod nagrywanie. Lagi.
Ach, jaki jestem mistrzem. A wiem, czego mi laguje, bo ja ściągam. <laughs> Herpe derpe, tak minie. What the hell? Teraz kmiłem. Ja po prostu ściągam. Nie ubrania. Czy to są ruskie? Czy mi się tylko zdaje? Czy to są ruskie? No, se to laguje. Nie, lipa, tu nie wejdę. Ja muszę mieć AWP, żeby coś porać. Nie oszukujmy się. Bio, bio i to ostro. No shit Sherlock. Dobra, rushem. Nie rushujesz, nie zyskujesz. Nie ma co się oszukiwać. No, coś tam przeżyłem, miałem powiedzieć i tu się pomyliłem. <laughs> Lovable. Ajajajajajaj. Dobra. Rekonesans w takim razie. Może po prostu zrobimy rekonesans, po prostu wbijemy tam na pałę. Czy ja mam granaty? Jak się rzucał granaty? <laughs> Derp. Nie pamiętam.
Wycofują się maruderzy! Tak, gdzieś tam będzie Kirylenko.
Ja, chłopie. Mój dysk mi się rypie. To aż tu słychać, bez kitu. No jumpuniaj, Boże. Dobrze, for the rules, pięknie. A to ta wieżyczka też nas bije? Na ziemi, kurwa, kurwa, zginąłem. This is not my game. <laughs> Nope. Dobra. Jeszcze raz. Reconnaissance. Jeszcze te granaty. E, F. F się rzuca. <laughs> Your game is over. <laughs> Holy shit. This is my day. Fuck, bitches. F, bitch. Co to jest ta rypana wieżyczka? Czy ta wieżyczka... Jaki damage!
Fuck. Nie, ziomuś. Dobra, tam jest clear. A tu mnie biją i ja tu zginę, bo ja już to po prostu czuję. Takie tam bonusy XD. Teraz to dorypałem. Rychtych konkretnie bania. Why ty nie zginąłeś? <laughs> Ha, dobra. Nie, no po prostu ja nie rozkminiam tej wieżyczki. I not sure is happened now. Trafiłem. Yeah. Ładnie. Trafiłem. Powiedz, że trafiłem. Co to w ogóle jest? Ja to chcę w ogóle zobaczyć. Dobra, rush, rush, rush. This is not impossible. Ha. No nie wejdę. No nie mówcie mi po prostu, że tam nie wejdę, bo się zdenerwuję. No nie wejdę, lol. A może tu mam... O! Dzięki, bitch. Teraz mi to mówisz? Ale nagle tajemniczym sposobem znajdzie się wszyscy czterej. Ho, ho, ho. Fuck. Nasi? Raczej wątpię.
Nie wiem, kto to, ale na pewno nie on.
Nie wiem.
Rusz się tam, daj zobaczę. Racja, to nie on.
Czemu nas jest teraz tylko trzech? Herpa derpa?
Facet miał przy sobie cholernie ciekawe rzeczy. Telefon satelitarny, kupę kart telefonicznych, 50 tysięcy dolarów.
Wow.
Ale to nie wszystko. Twierdzi, że wie, gdzie jest Kirylenko i że nam powie, jeśli go puścimy.
Mhm. <laughs> Nie. Mhm. <laughs> Nie. <laughs> Nie puścimy cię. A ty nam powiesz, gdzie jest Kirylenko. Nie chcę pić, czy nie chcę bić?
Bingo.
Puściliśmy go.
Zbiórka, panowie. Wiemy, gdzie jest Kirylenko. Marines, będziemy potrzebować waszych Humvee i waszej broni.
Oczywiście.
Oczywiście. No okej. Zasaltował mu for the rules.
Co pan powiedział temu jeńcowi?
Nic, oprócz tego, po co tu jesteśmy.
I tak po prostu spasował?
Tak, powiedział, że ma rodzinę w Houston.
Teksańczyk.
O.
Czasami ludzie są po prostu ludźmi.
No, tu ma kogoś rację. Czasami ludzie są po prostu ludźmi. Nie zwykłymi maszynami do zabijania, tylko ludźmi. Okej, jakiś jeszcze filmik? Nie. Cel o dużym znaczeniu. Przeczytałem zniszczeniu. Herpa derpa.
Okej. Dobra, dzisiaj chyba mnie weźmie faza na nagrywanie. Nie, ja nie.
Nie wiemy, czego się spodziewać na tym moście, więc miejcie oczy szeroko otwarte.
<laughs> Czemu ja mam jeszcze strzelać?
Może się zrobić nieprzyjemnie.
Okej, dude.
Przyjąłem, Sztylet 1. Będziemy gotowi na wszystko. W porządku, dorwiemy tego gościa i do domu.
A taką spluwę też mogę mieć? Lol, oni mają jakieś A nie, też mam takie coś. Nie, wała, ja mam inne. <laughs> Fuck off.
Brawo 2, zbliżamy się do mostu.
Lol, tak myślę, znikli?
Przygotujcie miny i pułapek.
Nie.
Przyjąłem, zrobi się.
Okej.
Dobra, Marlo, zobaczysz jakiś ruch, zaczynaj strzelać.
To jest. Jak będzie pierwszy lepszy save, to ja sobie tu odpuszczę.
Możliwe są także improwizowane ładunki wybuchowe. Musimy zwolnić, nie możemy ryzykować.
No chuj się tam w ogóle rypiecie. Kurwa. Przecież to może być podpięte. Wystarczy tylko jeden guziczek i pkcz, game over.
Zasadzka!
Nie mówię, no bo no nie mówiłem.
Zabierz nas z tego przeklętego mostu!
Szybciej się nie da, jasna cholera! Wszędzie pełno żołnierzy wroga! To się postaraj,
What the hell? That is fucking Mordor.
Wszędzie ich pełno!
Strzelam gdzie popadnie. <laughs> No nie było cię tu, zabiłem cię.
Ika skurwiela!
Dobra.
Starałem się, nie przestawajcie kryć ich ogniem i kurwa zabierz nas stąd wreszcie!
To jest. Typy się ledwo wychylają, ja ich niszczę.
Robi się!
Ładnie. Zgrana akcja, nie ma co powiedzieć.
Żołnierze wroga przekraczają rzekę!
Please, dude, give me zapis.
Czysto! Wycofujemy się!
Jeszcze jednego dobiłem. <laughs> Dobra.
Gaz do dechy i spieprzajmy stąd wreszcie!
Też tak myślę. Lol. Dobra, to sobie zakończymy. Pójdę sobie jeszcze do następnego save'a, także trzymajcie się. Manko!